Witam serdecznie. Dzisiaj, słuchajcie, kolejny poradnik odnośnie modyfikacji. Dzisiaj będziemy instalować, tak jak widzicie, Polish Prison Guard, czyli służbę więzienną. Czyli po prostu będziemy, możliwe, że będziemy mieli dostęp ogólnie do tych stroi, więc ja Was zapraszam i lecimy z odcinkiem. Więc okej, mamy, słuchajcie, pliki. Te pliki możecie pobrać z linku w opisie, który jest. Jak widzicie, mamy dwa pliczki, więc ogólnie teraz Wam powiem, jak wszystko zainstalować, żeby to działało. Nie wiem, czy to podmieni ogólnie stroje nasze, w sensie, że będziemy mogli też ich używać, ale na pewno wiem, że w więzieniu będą normalnie te stroje działały, czyli po prostu strażnicy będą mieli stroje Polskiej Służby Więziennej. Więc teraz tak, włączamy pierwsze co Edit Mode, bo to będzie nam potrzebne do tego, żeby wgrać. I teraz będziemy przechodzić w poszczególne katalogi, więc tak jak mówię zawsze, prosiłbym o to, żebyście oglądali uważnie i słuchali uważnie tego, co mówię, bo później występują błędy, ludzie do mnie piszą, dlaczego coś nie działa, wychodzi na to, że później sami te błędy powodują. Więc prosiłbym o obejrzenie od samego początku do samego końca tego poradnika, nie przeskakiwać, bo jak będziecie przeskakiwać, to będzie coraz to więcej błędów. Więc przechodzimy teraz, słuchajcie, do instalacji. Jeżeli macie Edit Mode włączone, to przechodzimy do Mods, Update, x64, DLC Pack i teraz tutaj musimy znaleźć folder PatchDay 22NG, więc musimy tutaj szukać, szukać i tu mamy PatchDay 22NG. Przechodzimy tutaj, przechodzimy do DLC RPF, x64, Models, CD Images, Pets i tutaj musimy znaleźć też właśnie PatchDay 22NG RPF. Więc teraz tutaj znajdujemy to i teraz musimy zobaczyć, czy mamy Prison Guard. Widzicie, jest ten pliczek, więc jak go sobie otworzycie, to tutaj macie wszystkie ogólnie rzeczy, ale żeby sprawdzić ten cały strój, wchodzicie zawsze w te pliki. Czyli tutaj w tym przypadku, no właśnie nie wiem, czemu mi nie wyświetla, ale wejdźmy jeszcze w to. No tutaj jak widzicie jest, tu są stroje, o właśnie, tu są stroje. Czyli nie ten, tylko ten właśnie, co teraz klikałem. No i teraz jak sobie weźmiemy te dwa pliczki, przeniesiemy tutaj, to nam się zamieni. I teraz jakbyśmy sobie chcieli sprawdzić, no nie wiem, jeszcze sprawdźmy tutaj ETD. O, i patrzcie, już jest. Są polskie, są polskie i są amerykańskie. Więc teraz to zamkniemy. Ja jeszcze przejdę sobie tutaj do tego pliku, co wcześniej mieliśmy.
No i tutaj, jak widzicie, jest służba więzienna, więc wszystko nam fajnie podmieniło, więc ja jeszcze tylko wejdę do gry, żeby właśnie zobaczyć, czy to na pewno wszystko działa. Więc to zamykamy. Wszystko możecie pozamykać i widzimy się w grze. Dobra, słuchajcie, jestem już pod więzieniem. Musiałem tutaj niestety przyjechać, bo nie da się tepnąć do więzienia. Ale jak widzicie, wszystko nam fajnie podmieniło. Sprawdzę jeszcze, czy jest możliwość, żebyśmy ogólnie mogli sobie te stroje zrobić. Jeżeli znajdę takie rozwiązanie, żeby było można stworzyć ten strój, to wtedy jak najbardziej będzie też poradnik odnośnie tego, jak sobie taki strój stworzyć. Tu widziałem, że możemy też nawet w więzieniu pracować, tylko że niestety będzie trzeba, no tak jak mówiłem, stworzyć te stroje i wtedy będzie można sobie na spokojnie działać. Więc słuchajcie, jeżeli podobał się Wam odcinek, podobał się Wam poradnik tym bardziej, to zapraszam do zostawienia obserwacji, łapki oraz komentarza. A ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych poradnikach.